Siema wszystkim. Jestem w tym samym miejscu, w którym byłem na ostatnim filmiku. Jestem razem z Tumiksem z kanału Tu nie wchodź i podróże za stówkę. Wtedy też nam się scenariusz zmienił. I teraz też się zmienił. Wtedy był dwudziesty ósmy listopad dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a dzisiaj mamy trzeci kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tak jakby się w ogóle nic nie zmieniło. Patrzcie, tylko śniega przybyło. Jeszcze kurczę dosypuje. Niesamowite rzeczy. Wtedy żeśmy szli szukać sztolni numer trzy, a ja dzisiaj tylko taki spacerek. Do góry idę. Pozdrowionka do ciebie, Tumiks, z tego miejsca. Po kilku miesiącach. Patrz. Patrz, co się dzieje. To samo co wtedy. Jeszcze więcej śniegu. Czas stanął w miejscu praktycznie. Jacyś turyści tam za mną idą. I ślisko w ogóle. Jest katastrofa. Przerąbane wam powiem. To niesamowite. No nic. Trzeba się będzie, trzeba sobie będzie jakoś rady dawać. No będziemy gdzieś tam se chodzić. Pozdrowiona, pozdrowionka. Pozdrowionka dla... Kurczę, słowa mi się aż plączą z tego wszystkiego. Pozdrowionka dla wszystkich z tego miejsca. Leca dalej, bo naprawdę zimno w ręce. Trzymajcie się zdrowo. Siema, do następnego.